Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku GTA. Jak widzicie, jest gigantyczna różnorodność samochodów, co od razu można zauważyć, jest po prostu fantastycznie. Zmieniłem trochę ustawienia, chciałem pobawić się troszkę World Cup, jak się nie mylę, Avermedia World Cup, tak się chyba nazywa to nowe urządzenie, ale niestety miałem jakieś problemy, nie mogłem sobie podłączyć konsoli poprzez HDMI i niestety musiałem wrócić sobie do Elgato, żeby to jednak troszeczkę inaczej ponagrywać, czyli przez wejście komponent. Myślę, że gdyby to szło przez HDMI, mielibyście lepszej jakości materiał, ale no niestety nie ma takiej możliwości, nie wczytuje mi po prostu obrazu, jest cały czas brak sygnału i troszeczkę ogólnie lipa. Ale zrobiłem teraz niby Full HD, ale automatycznie przełącza niestety na 720p, więc materiały niestety nie poprawią się jakościowo. Ustawiałem też bitrate wyższy podczas renderowania, ale no niestety to też nic nie daje. Ostatnio wrzucałem materiał ponad 3 giga i z tego co widziałem praktycznie nic się nie zmieniło, także no niestety nie poprawię tej jakości materiału, choćbym się starał, nie wiem jak. Po prostu się nie da, takiej jakości już będzie. Na szczęście do końca GTA już nam niewiele zostało, właśnie wybieram się do Lestera, aby rozpocząć misję, napad na FIB. Miejmy nadzieję, że będzie dosyć ciekawie i będzie fajna misja. Zobaczymy, co się tam będzie działo. Może coś mi auto dziwnie skręciło, ten pad nie jest tak czuły, jakbym chciał, ale to tylko moje takie wygórowane wymagania. Także jedziemy wykonywać sobie misję pomalutku i miejmy nadzieję, że z rozdupieniem czegoś fajnego zobaczymy, jak misja będzie wyglądać.
Carry on, San Andreas. Carry on Fiesta, carry on in the carrier, chasing that perfect taco and that perfect buzz. Buy a fifth outside the liquor hole and stumble into Vinewood Record.
Także lecimy do Lesterka, zobaczymy, co tam wykombinowaliśmy. Jeżeli będzie słychać jakieś takie dzikie buczenie, to niestety kosiareczka za oknem pracuje, także troszeczkę lipa może być, jeżeli coś będzie słychać, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. No, myślałem, że jednak będzie cutscenka.
Hey, how you doing?
O Boże, jak wyprzątnięte.
Ah, pretty good under the circumstances. About to knock off a federal government building. Oh, meanwhile, my psychotic former BFF is trying to figure out a way to kill me. But hey, the meds are kicking in, so life's good.
Well, exactly. Franklin got us what we need. Put those on.
Then what?
Then, head in there and rig up a slightly more sophisticated fire trap than we've got here.
So, I'm guessing drapes and scented candle aren't gonna do the trick, huh?
No, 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 no. We'll have incendiaries and a remote device. Now, they need to be strategically placed so we can ensure that we still have access to the server and that the structure maintains its integrity.
Now, once you get out, trigger the bombs, meet up with Franklin and the crew, and we'll intercept the emergency call, and you all go in as firemen.
Oh.
Got it?
Yeah, I got it. Sounds a little idiotic.
Well, under the circumstances, it was the best I could do. And if you remember, you were the one who chose to do it like this.
Oh, come on.
But, you know, Trevor has a point about you. You whine too much.
Yeah, fuck you.
Oh, don't even try it.
Don't worry.
Serio? Tak zostawiam te kanistry tutaj? Okej, czyli budynek zaraz ładnie, pięknie będzie się tu jarał. Okej, pozbywamy się wszystkich dowodów, jakie tylko istnieją. Ale ja chciałem zobaczyć, jak on się jeszcze jara. No weźcie no. Kurna, myślałem, że będzie jakoś fajnie się jarał. No to dupa. Mogę kamerę tylko na siebie ustawić. Znowu kosiarka. Przed chwilą mnie nie słyszeliście, ponieważ wyciszyłem to na nagraniu. Na poprawie. Boże, jaka fajna kamerka. Tak, bawię się teraz ustawieniem kamery. O, Franklin dzwoni. Dzień dobry. Serio, odrzuciłem niechcąc od niego połączenie. Czy ja mogę do niego zadzwonić sam? Zajęte. Obraził się. Mój kochanek się obraził. Okej, nara. Zaraz do niego zadzwonimy. Dobra, ciśniemy tam, kurde, troszeczkę szybciej, bo to nie jest daleko. Więc szybciutko tam możemy zajechać. I przygotowywać się pomału do misji. Tak, mister umie jeździć. Dzieciulu, kurna, jechałeś prosto, zdecyduj się. Skręcał sobie będzie, kurna, pół metra w prawo. Wejdź do budynku, okej. Dobra, czyli to jest taka dzika misja rutynowa. Dziwne, że jego nikt tutaj nie rozpoznał. Nie wiem, czy ten koleś, dla którego pracujemy, on tu dzisiaj będzie, czy nie będzie. Jeżeli on będzie, no to nasza misja to wpadka. Aczkolwiek nie, on to chyba ustawiał. Nie pamiętam w ogóle, co tu mieliśmy robić z tą misją. Miał być napad, więc on chyba też w tym brał udział. No to lajtowo, lajtowo, lajtowo. Damy radę. Sezamie, otwórz się. A, myślałem, że to automatyczne drzwi.
Is it your first day? Go through the turnstile and head up.
Okej, idę, idę. Ja.
Yeah, they keep changing the contractors.
Yeah, because guys like me keep losing their jobs and agreeing to do this for less.
All right, head up.
Świetnie. Myślałem, że będą jakieś wykrywacze metalu, ale z drugiej strony, jeżeli tu są sami agenci, no to każdy będzie posiadał broń, więc trochę lipa. I to by się nie sprawdziło, zawsze by to piszczało.
Pięknie śpiewa, nuci, smęci sobie pod nosem. Napiłbym się. Okej, tu mam iść po mopa, tak? Wiedziałem. Udaj się do biura. Czemu nie było pip? Hu, hu, hu. Serio będziemy zmywać ten brud tutaj? Okej, <laughs> mi pasuje.
Dirty mop.
Włóż go do wiadra. Szybko się wybrudził, kurna, taka mała plamka, a tu już takie halo. No, widzę, że fantastyczna misja. Ludzie, uczcie się. Przyuczanie do zawodu. Będziecie wiedzieć, jak sprzątać. Konserwator powierzchni. Podłóż bombę w szafce. Seriously?
There you go.
Podnieś wiadero. Dawaj to wiaderko. Halo, czy ja gdzieś tu jeszcze muszę wysprzątać? Ja bym chętnie posprzątał jeszcze jakąś podłogę.
It's carpet in here. Move along.
A, okej. Myślałem, że to są płytki. Mało się błyszczą. Tutaj też jest dywan, więc trochę kicha.
Ugh, I'm counting the days until there's an algorithm that can do my job for me.
Wyczyść podłogę, proszę bardzo, żaden problem, zajebista misja. Będę sobie czyścił przez całą misję podłogę, a wy będziecie musieli z tym męczyć. Tak, ja już widzę, ile osób właśnie w tym momencie przesuwa dalej, żeby jednak coś oglądnąć. O, seriously, za daleko? A, pięknie, pięknie. Serio? Coś ty tu jeszcze nie wyczyścił? Proszę państwa, proszę państwa, czy wy to widzicie? Profesjonalny konserwator powierzchni płaskich zajmuje się właśnie, jest w swoim żywiole, zajmuje się właśnie czyszczeniem tych oto powierzchni. I tak, to będzie nasza misja na dzisiaj. Niestety musicie to przeżyć. Nie da się inaczej tego zrobić. Serio? Ciulu, pod nogami zetrzyj. Jeszcze raz.
I muszę się cofnąć, bo tu jedna mała plamka została. Bądź dokładny, kurna. Michael, Michael, cholera. Nie ma tak dobrze, że ty się będziesz tu opieprzał. Tu trzeba wyczyścić to idealnie. I czemu ty zawsze się ustawiasz do wyjścia, matole? Dobra, idziemy polować na kolejne plamy. O mój Boże, tu jest całe dwie. No. Full profesjonalizm. Wolę nie pominąć żadnej plamy, żeby nie było, że później jest coś nie halo. A może będzie jakiś achievement za to. <laughs> Hehehe. Profesjonalny sprzątacz. Serio? Serio? Teraz się podłoga nie wybrudziła?
Dirty.
Dirty, dirty. A jednak w końcu mycie mopa jest. Dobrze. O, tam są jakieś ciulaski, widzicie? Widzicie, jak pięknie jestem aktorem, kurna. Jeżeli chcesz być filmowcem, musisz być wcześniej dobrym aktorem. I teraz to jest takie przeuczanie, bo później wykupimy sobie wszystkie te kina, które istnieją. Nie wiem, jak to zrobię, bo tego hajsu ponoć ma być około 16 milionów na zakończenie całej gry. A z tego, co widziałem, kina wcale tanie nie są. Więc, aha, podłóż bombę w toalecie.
In case you needed proof, coffee was a diuretic.
Tu nie mogę wysprzątać? No koleś, wypieprzaj. Nie widzisz, że ja tu sprzątam? Nie widzisz, że ja tu sprzątam? Ha, ha, ha! O Boże, ale ktoś będzie miał wybuchowe sranie. Uuu, jak ładnie w lusterku mnie widać. Mogłem sobie włosy poprawić, czy coś w ten deseń. Ważne, że mam ten armor. Miejmy nadzieję, że nie będę musiał się tu z nikim strzelać. Ale to jest bardzo dobrze przemyślana misja. Bo nie chciałem się bawić w te skoki spadochronowe i celowanie w budynek, bo znając mnie, to bym miał 10 misji i musiałbym to wszystko poprawiać i to by było takie denerwujące i miałbym tego dosyć szybko.
Another janitor? Was the last one a heart attack or a budget cut? When are you gonna get out of here? When I log my OT for the week.
To na szczęście mają czyste podłogi, zajebiście.
It's not about being effective, it's about...
A, tu już nie trzeba sprzątać. No to super. To już po misji? A szybciutko, ej, dobra robota. Ja się zastanawiam, gdzie on te bomby chował. Miejmy nadzieję, że to jest tylko pierwsza część dzisiejszej misji, bo jeżeli to będzie taka kiepska misja, to się troszeczkę zdenerwuję. I to będzie troszeczkę takie słabe.
They don't work so Hard.
Building's closing any second.
Spoko, loko. Ja już tak stąd wychodzę. Głupie, że te drzwi nie są elektryczne, to jest naprawdę popieprzone. Takie drzwi powinny być, kurde, full automatic, co ty sobie myślisz? Okej. Czemu tutaj mam stanąć? No idź! Serio?
Hey, charge is set. I'm out of the building.
Hey, dog, we right around the corner. We got your gear in here with us. Shit's in motion, people. We raiding the bureau. Y'all ready for this?
In and out, Holmes. Let's do it.
Okej. Yo, ziomek. Cześć, Michael. To gdzie jest to biuro, kurna?
All right, trigger the fire bombs, Frank. I'll get my turnout gear on.
Odpal ładunki wybuchowe za pomocą telefonu. Okej. Jak ja to mam zrobić? W kontaktach? A, detonacja jest. Dzień dobry. What the fuck? Aż tyle tych bomb podłożyłem? Chyba raczej nie. Okej, ciśniemy.
<laughs> All right. We're first response. Let's go.
A, pięknie. Jesus Christ, nie wyrobię się.
So Lester hijacked the emergency signal, right?
Yep. We'll be the only idiots running into that burning mess. So don't worry.
Ha, pięknie.
Pull it up there by the curb. In the building. Come on.
Szybciutko, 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 pięknie, pięknie, pięknie. A teraz tu mogę biegać, bo kurna jestem strażakiem i każdy tu panikę sieje. Zajebiście. I teraz do windy, tak? Żaden strażak by windą nie jechał. Nie ma takiej opcji.
Come on, let's go. All right, Lester says these elevators should still be fine.
Was he on that industrial strength painkillers or that hallucinatory weed at the time?
Yeah, probably a little bit of both.
Cool, dog. Thanks for clearing that shit up.
We gotta go across. Take the stairs to the top floor.
Wow, jak tu fajnie, kurna, z tym oświetleniem.
All right, we're going across to the far stairwell and up to the top floor.
A jeszcze tlen mi się kończy. O mój Boże, to trzeba tu zapieprzać. Serio? No, what the hell. Sterowanie naprawdę postaciami w tej grze jest tak popieprzone, jak nie wiem.
Stairs are here. We take them up to 53. Not much further.
O mój Boże, jeszcze takie zakręcanie.
Let's park it.
Uuu, jakaś dzika burza się w Tarnowie zaczęła. Właśnie słyszę, jak mocno leje. O mój Boże, teraz oczopląsu dostaniecie od tych czerwonych światełek.
Ale leje, chyba jakieś oberwanie chmury w Tarnowie jest.
We're on the 53rd. The server room's this way.
No biegnę, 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 to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Go, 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 go. Czy tutaj nie będzie żadnego powietrza? No ale spoko, tego tlenu prawie tyle co nic mi zeszło. Na co czekamy?
The door's locked. F, I need you to fit a bomb and open it up.
Okej, podłóż bombę. Bomba przylepna.
We live, stand back.
Detonacja? Jak się robiło detonację? Właśnie tak.
Removable drive and the server stack on the far wall.
Yeah, pięknie! Serio? Tak to by spalił ten dysk.
I got the drive, let's go. We ain't got long.
Holy shit.
Follow me. I knew this plan was bad.
Uuu. Trochę strasznie, trochę strasznie, jak to zobaczyłem.
Kid, come on.
To jestem, musiałem zrobić małe cięcie tutaj.
Come on, people. Oh, shit. Oh,
Oh shit.
oh, so much structural integrity. Fuck. This way. Hey, hey, come on. Here we go.
No to ty się nie zastanawiaj, murzynie, kurna, tylko uciekaj za nimi.
The door won't budge. Breaking it down.
Serio? A nie możemy tego odsunąć od drzwi, okej?
Okay, ready up. Let's go.
Holy shit. O mój Boże, to jest zajebiste. Dobra, lecimy tędy.
Check Johns, is he still breathing?
Lecimy przez ogień, proszę państwa, zajebiście. To się nazywa dobra, zajebista akcja. Tylko pytanie, gdzie my tu mamy biec? Serio? Co zrobiłem nie tak? Misja nieudana. Ekipa została porzucona. Ale to jest popieprzone. Powtórz. <clears throat> No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jak najszybciej mamy uciec. Ale okej, niech wam będzie.
It's collapsing. On me, we gotta move.
Tak, widziałem to już.
It's coming down.
To już wiem, na co ten tlen mi tu jest potrzebny tak bardzo. Dobra, wyważajcie te drzwi szybko, bo ja tu specjalnie się wlokę z tyłu.
Come on, people.
O mój Boże.
Whoa.
Nie będziemy oglądać tego dwa razy. Dobrze, można pominąć, kurna, takie rzeczy.
Door's stuck. I gotta bust it down.
No czekam.
Okay, ready up. Let's go. Ah!
No lecieć, panowie.
F. Check Johns. Is he still breathing?
Ah, shit, man, he's dead. We can't take a corpse through this inferno. We gotta leave him. Let's go.
Oh, Jesus. Okej, dobra, już wiem, dlaczego miałem z tyłu lecieć.
Let's go.
Zapomniałem tamtego ziomka, kurna, sprawdzić, a on już był ciepło sztywny.
Hey, man, this shit is collapsing. Damn, it's falling apart.
Holy shit.
On me! On me!
No lecę za wami, kurna, szybciej, panowie. Nie ma takiego obijania się, kurna, ten budynek płonie. O mój Boże. Seriously?
Oh, man, kinda. That explosion must have knocked me out, man.
Kind of. I nawet nie zauważyli, serio? Lol, seriously?
The office was meant to be empty.
To czemu oni do mnie strzelają? Co to ma znaczyć? Czemu te ziomki strzelają do, kurna, tych?
Just get out of here.
O, chyba headshot. Ale nie spodziewałem się, że ktoś tu mnie tu będzie atakował. What the fuck? Ej, ludzie normalni by nie biegali teraz, kurna, po biurze i strzelali do strażaków. To jest popieprzone strasznie. Każdy by raczej spierdzielał. Ile się tylko da. Bum. No teraz to poleciałem ładnie za te drzwi. Okej, skoro tak ma się tu akcja, to my od razu sobie wybierzemy tą broń. No jestem, żyję.
Oh, man, kinda. That explosion must have knocked me out, man. What you screwing with me for?
Nara.
Can't you see the building's burning? You fools should be at home.
Dokładnie, oni już powinni stąd spieprzać, a nie kurna lecieć za mną i strzelać do mnie, to jest popieprzone.
The office was meant to be empty.
No serio, zdychaj kurna, ziomek. Dostaję strzała w dupę, wystarczy ci.
Just get out of here.
Holy shit, gdzie ja tu mam iść? Tu? Okej. Biegnę, biegnę. O Jesus, serio?
What you screwing with me for?
Okej, tego szybko załatwiłem. Wypieprzaj, murzynie, ja tu jestem jedynym murzynem, który może tu strzelać.
Stay down, man. I'm coming to find
Może to takie łatwe?
you. 50th floor, man. Almost with you.
No, czekam, aż mi któryś tu jeszcze wyskoczy. What the hell, gdzie ja jestem?
It's Frank.
A, tu są, zajebiście.
All right, kid. Hey, we're going over this. Follow me.
Okej. Wejdź po gruzie, wchodzimy po gruzie. Żaden problem. No.
No panowie, bo ten budynek naprawdę zaraz się nam tu zawali na łeb, na dupę i kurna tyle będą nas widzieć. Serio, do szybowindy będziemy wchodzić? Co my tam niby będziemy robić? Spuszczać się?
Fuck. All right, this is our way out. We gotta get these doors open. What's up? Hey, give me a hand. Riggs, I see it street level.
Jasne.
I fucking hope so.
Okej. Holy shit.
Everyone okay?
Ja widziałem, że tam coś leciało. Dlatego się z tym chciałem wyminąć. <laughs> I teraz dopiero zobaczyłem, że tam kurna lecą takie fajne rzeczy i jest tak holy fucking shit. Lepiej... O mój Boże, tak że wylądowałem. Ale by mnie to ściągło i tyle by mnie widzieli. What the fuck, jakie ujęcia zajebiste.
Shit, it missed us. We cool?
O mój Boże. No odejdź stamtąd, jak te kamyczki tak mają lecieć.
Hey, let's get the fuck out this building.
Right, before it comes down on our heads.
No, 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 dawaj, dawaj szybciej. Szybko, pięknie, ładnie. I do wozu strażackiego i stąd spieprzamy. Opuść budynek, wsiądź do wozu strażackiego. O, zajebiście. Miejmy nadzieję, że tu nikt do nas nie będzie już strzelał. O mój Boże, i teraz musimy lecieć do góry. Okej, tędy. Dobra, jest wyjście. Jest zajebiście. No, nie zastanawiaj się, kurna, murzynie, głupi jeden.
More fire trucks will be here in a minute. We tried our best in there.
I so need a huge scoop of undermilk and chocolate like right now.
Okej. I teraz lecimy, tak?
Take us to the getaway car.
Okej, kilometr do wozu. Więc miejmy nadzieję, Gustavo Mota plus 25%.
All right, we going.
All right, we all gotta change before we get there. At some point soon, an APB will go out looking for firemen. We cannot be playing dress up when that happens.
Okej.
We need to get to the ride and torch this fire truck as soon as possible.
Dobra, żaden problem. Ja go mogę wysadzić.
I'm working on it.
Yeah, because if they connect the dots, man, I don't know.
Man, I'm working on it.
Any minute they'll be looking for us. I mean, those guys in the building you took down. If they knew, who else is gonna know?
It ain't worth thinking about, dog. Trust me. I'm gonna get us there as fast as I can.
All right, shit. Shit. I just don't want to run into something.
Man, y'all don't want to run into Trevor, bro.
Holy shit.
That's who you don't want to run into.
<laughs> You're right.
Jak zagrzmiało u mnie.
So, take us to our get out, avoiding the cops, the feds, and my dear friend Trevor Phillips.
No to ludzie, ja chyba będę sobie kończył.
All right, man, I'll try.
Try real hard,
Ja sobie będę go kończył.
okay?
Tutaj nagrywanie.
Oh my God!
Nie chciałbym, żeby po prostu mi tu wszystko tak o... No odejdź od tego, nie chcę was zabić.
No chodźcie tu szybciej, chodźcie tu kurna murzyny, jak mi się tu zjara zaraz komputer przez was, to się zdenerwuję.
Cool. Drive us to Lester's.
Dobra, pięknie, ładnie, szybko do Lestera. I lecimy stąd, lecimy stąd, bo kurna nie mamy czasu. Jeżeli tak ma kurna u mnie grzmieć i tak napieprzać taką ostrą burzą, to to nie będzie ani troszeczkę fajne.
Now that we're clear, I could probably tell you people. I didn't think we were going to make it out of there.
One of us didn't. We lost a dude, man.
Oh, yeah, shit.
<laughs> Zapomniał całkiem o kolesie dodatkowym.
I don't like speaking ill of the departed, know what I'm saying? But that dude was in over his head.
Yeah, he wasn't top draw, but I thought we could carry him through it. I guess I thought wrong.
Okej, ciekawe, czy jakbym wybrał kogoś innego.
Well, anyway, we made it out.
Serio?
So we got that to be thankful for. Daryl's people will get his paycheck and the standard expenses.
Hey, man, it was our fault Daryl went down.
Really? Why's that?
Didn't you speak to the guy? Nothing was his fault, so it must have been us, right?
Ah, <laughs> I'll put it down to bad leadership then. I can tell you that because the leader was dumb enough to take you in there.
True that. Hey, Lester place up here.
Okej, jesteśmy u Lestera. Zajebiście. Szybko poszło. Ciekawe, czy jakbym wybrał kogoś innego do tej misji, to czy by przeżyła ta osoba.
Your heads down, you hear?
Szybko kończ tą cutscenkę.
Whew.
Well,
What?
I never thought I'd see you clowns again. We did it!
Fucking A right, we did it.
Ow! How was it?
For a suicidally dangerous mission impersonating emergency services while working a high-security government facility, it was surprisingly uplifting. <laughs> Come here, give me some of that.
Hey, ow, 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 ow!
Oh, sorry, I forgot.
You forgot my very, very obvious illness?
It happens.
Ugh, whatever. Hey, let's get drunk. Franklin, fill up the glasses. Got some real vintage moonshine, hillbilly type shit. We're gonna be seeing triple and committing incest in minutes. <laughs>
Just the shit to make a man forget his trouble.
Oh, exactly. I am just gonna get drunk as a skunk, and then I'm gonna reverse engineer a webcam and spy on those sorority girls again. <laughs> I'm ill, okay? Give me a break! Cheers!
Man, that's some foul ass shit.
Oh. All right, boys, I hate to break up the ritual, but I gotta go square things up with Davey and Dickwad.
For serious?
Hey, I just want them to know that now that we did this thing for them, and we have the evidence that we did this thing for them, that we can all go our own separate ways, you know?
Well, fuck it. You want me to go with you, dog?
No, stay. Have fun. I gotta do this alone.
Right now.
The sooner the better.
It's one way to look at it, eh?
Right. Besides, I want to put this shit to bed. Then I can figure out Trevor, you know? Get my life back. Go back to being bored and miserable and loving every motherfucking minute of it. Here, enjoy the incest juice.
<laughs> Man, you boys sure know how to put the fun back in midlife crisis.
What the fuck? Okej, zajebiście, dobra, to ja się z wami żegnam, także kończymy tą misję. Jak zapewne słyszeliście, trochę pogrzmiewa u mnie. A ja nie chcę, żeby mi się niestety tutaj nic zjerało, więc żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa wszystkim.